Siema! Zapraszam Was na vlog o transporcie, o busiarzach, co się zmieniło, co się zmieni, jak to wygląda od środka. Także zapraszam do oglądania. Siema! Obecnie jestem w Belgii, także rozpoczniemy krótkiego vloga. A mianowicie, co się zmieniło po Brexicie dla kierowców, ciężarówek i busiarzy. W ogólnym skrócie, bo nie będę się rozwijał co do całej papierologii, ale wygląda to następująco. Nie jest już to tak, jak bywało to w ubiegłym roku, że transport w kierunku Wielkiej Brytanii odbywał się bezproblemowo. Czyli załadunek, przeprawa i rozładunek po stronie angielskiej. Zmieniło się w ten sposób, że gdy towar wyjeżdża z terenu Unii Europejskiej do Anglii, czyli obecnie po nowych regulacjach jest to kraj trzeci, przewoźnik, załadowca musi na załadunku otrzymać odpowiedni numer. Jest to numer tak zwany w skrócie MRN. Składa on się z liczb i cyfer, który określa, pod którym jest podpisany dokument, tak zwany EX, ewentualnie T1, T2. I tym dokumentem pokazujemy się na bramce w porcie. W moim przypadku najczęściej to jest operator P&O. Po skanowaniu tego numeru z tego dokumentu EXT1, jeżeli odprawa jest zrobiona, opłacone jest, opłaty są wszystkie celno-skarbowe, to dostajemy bilet i przeprawiamy się na drugą stronę. I to by było na tyle. Ewentualnie, jeżeli mamy T1, to trzeba gdzieś tą T1 zamknąć, na EX jedziemy normalnie. A T1 zamyka najczęściej sobie klient na rozładunku. Ewentualnie zdarza się, że to robi kierowca. W drugą stronę zaczynają się już troszkę schody.
Anglicy nie są przygotowani nadal, twierdzę. Nagrywamy to w lutym, a byłem już tam ze 3 razy. Nie są przygotowani na tą chwilę na jakieś odprawy dłuższe, krótsze, obieg dokumentu, nie wie kto co ma robić i tak dalej. Pierwszą sytuację, jaką z odprawą mieliśmy, to za nadaniem numeru MRN czekaliśmy dobę. No, trochę nas to przytrzymało z towarem, ale się udało. Ale pokrótce, jak to opisywałem już na kilku innych grupach, jak to mniej więcej wygląda, jak to się robi. Ogólnie na załadunku po stronie angielskiej załadowca powinien kierowcy wręczyć dokumenty takie jak CMR, list przewozowy, dokument invoice, proformę i packing list. Ewentualnie coś tam jeszcze dodatkowo. I z tymi dokumentami kierowca powinien się udać do agencji celnej. Agencji celnej w Anglii jest dosyć sporo, jest tam gdzieś tam jakiś link, mogę nawet gdzieś go tam wkleić na dole w opisie filmu. Gdzie mamy się udać na odprawę? Najczęściej jest to lotnisko Manston, Ashford, ewentualnie odprawy na High na Truck Stop 24. I z tymi dokumentami, już z nadanym dokumentem MRN, bo musi być ten numer nadany, udajemy się do tych agencji po odbiór dokumentu EX, T1, T2. Zależy kto, gdzie, jaki ten towar wywozi. Jeżeli numer się zgadza, to nas po prostu wpuszczą na teren odprawy, jeżeli nie, to będziemy musieli czekać za tym zgłoszeniem. Jest taka opcja, jak mi się zdarzyła teraz, że klient już załatwił wszystko na miejscu, czyli załadowałem towar, otrzymałem dokumenty CMR, packing list, invoice i tak dalej. I kolejne godzinkę, dwie poczekałem za dokumentem EX T1, w moim wypadku to jest T1. I w tym momencie już nie muszę się udawać do żadnej z agencji na terenie Anglii, tylko robię gdzieś po drodze na wyznaczonych miejscach test na COVID i udaję się prosto do portu. W porcie okazuje się testem na COVID po stronie angielskiej, cały czas mówię. Okazujemy się tym testem, przejeżdżamy przez kolejne bramki i znowu w moim wypadku to jest operator P&O. Otrzymują ode mnie dokumenty, czyli tak zwany ten EX, też skanują ten numer MRN. Jeżeli wszystko się zgadza, wjeżdżam na teren portu, ustawiam się w odpowiednią rajkę, gdzie Będę oczekiwał na swój prom. Po wjeździe na prom nic się nie zmienia. Płyniemy sobie dalej. Jest tablica i na tej tablicy trzeba sobie sprawdzić, czy wyświetlamy się na kolor zielony, czy na pomarańczowy. Jeśli na kolor zielony, tak w moim wypadku się odbyło, to wyjeżdżam z portu i jadę sobie bezpośrednio na rozładunek. Klient zamyka sobie tę jedynkę wtedy sobie sam na rozładunku. Taką mam bynajmniej ja informację od mojej spedycji. Jeśli na promie, na tym telewizorku świecisz się na pomarańczowo, zjeżdżając z promu musisz się udać na linię pomarańczową, strefę pomarańczową, gdzie celnicy duany przejrzą twoje dokumenty, towar i tak dalej. Nie praktykowałem jeszcze tego, bo udaje mi się cały czas na zielonym światełku przejeżdżać, tak zwanym. Jeśli tam wszystko będzie dobrze, to sobie pojedziecie dalej na rozładunek. Tak to mniej więcej wygląda po tych nowych zmianach brexitowych, czy niedogadaniu się z Unią, albo dogadaniu. Także tyle ode mnie. Myślę, że się podobało. Postaram się to zrobić jeszcze lepiej w najbliższych wydaniach. Postaram wam się opowiedzieć z życia busiarza, co się zmieniło przez 8 lat jazdy po Europie. Na lepsze, na gorsze. Czy się ludzie zmienili, kierowcy się zmienili, to już na pewno. Sytuacje na parkingach się pozmieniały. Sytuacje w przepisach się pozmieniały. Na lepsze, na gorsze. Zależy, jak to na to patrzy. Więc życzę miłego oglądania następnych vlogów. Dziękuję za oglądanie tego. Cześć!